Ja się zawsze wkurzam, jak jakiś zagraniczny inwestor kupi polski biznes.
Znaczy ja już, panowie, jestem przerażony.
W Polsce brakuje odważnych polityków, chociaż widać już ich coraz częściej i coraz więcej.
Korwin jest taki, że porywa tłumy.
Wiesz, nie może osiemdziesiąt procent papieru toaletowego należy do dwudziestu procent ludzi.
W Polsce jest niestabilne prawo, prawda? No.
Przeregulowane. Ja szacuję, że większość ludzi, z którymi rozmawiam, nie jest zadowolona z polityki, nie? Jak nie narzekamy na PiS, to narzekamy na Platformę.
Business Insider pisze, słuchajcie, znana firma kosmetyczna zamyka fabrykę w Polsce. Firma Oriflame zdecydowała o zamknięciu fabryki w Warszawie. Produkcję z Polski przeniesie do innych krajów Europy.
Chin.
Jak podaje serwis Wiadomości Kosmetyczne, szwedzka marka kosmetyczna podjęła decyzję o stopniowym zamknięciu swojej fabryki Cetes. Ma to, czy też Cetes, ma to nastąpić w ciągu dwóch najbliższych lat. Wszyscy pracownicy objęci procesem zwolnienia otrzymają pakiet odpraw przewyższający wymagania prawne oraz odpowiednie wsparcie. Czytamy, tak tłumaczy sytuację pracodawca. Produkcja zostanie przeniesiona do innych europejskich partnerów, którzy specjalizują się w produkcji dla prestiżowych marek kosmetycznych. Portal informuje, że decyzja ta, to, to jest najlepsze, co ja bardzo lubię, bo oni oczywiście nie muszą tłumaczyć, tak, bo, bo są prywatną firmą, ale zawsze lubię te takie, słuchajcie, krótkie przekazy, dlaczego to zrobiliśmy. Decyzja ta podyktowana jest potrzebą szybszego reagowania na dynamicznie zmieniające się trendy rynkowe i rozwój technologii. No to tak piękna, no, piękna nowa ma.
No pięknie. Hmm?
Na miejscu fabryki planowana jest inwestycja firmy Greenfields. Wstępny projekt przewiduje budowę kompleksu budynków mieszkaniowych o wysokości, no oczywiście, że nieruchomo, nieruchomości!
Widzisz? Widzisz, gdzie jest biznes? Widzisz, gdzie jest biznes?
Brawo!
<laughs> Mieszka o wysokości do dziewięciu pięter z podziemnym parkingiem, na, od razu reklamówka, słuchajcie, na jeden przecinek osiem tysiąca samochodów oraz dwieście miejsc postojowych.
No.
Jak jeden przecinek osiem tysiąca samochodów? O, a okej.
jeden przecinek osiem tysięcy samochodów, ale nie w tym samym czasie.
To jak to liczy? Obecnie na tym terenie znajduje się właśnie omawiana fabryka kosmetyków Oriflame. No i teraz panowie, słuchajcie, cieszymy się, że się kolejna firma wyprowadza z Polski. Bo generalnie się cieszymy, jak się firmy wprowadzają do Polski, a nie cieszymy się, jak się wyprowadzają, tak? Bo tutaj ktoś mi kiedyś zarzucił, że ja się zawsze wkurzam, jak jakiś zagraniczny inwestor kupi polski biznes i jakby wykupują, wykupują.
A wkurzasz się?
Wiesz, wkurzam się, że nikt w Polsce tego nie potrafił podnieść, nie? I że jakby spółka, która bankrutuje, zostaje wykupiona przez zagraniczny kapitał.
A.
Tak, zgadza się, wkurza mnie to, że nikt w Polsce nie potrafił podnieść czegoś takiego, czy jakiejś spółki. Natomiast z drugiej strony cieszę się, jak to polska spółka rozwija się za granicą i wykupuje zagraniczne podmioty. Na tym polega ta gra. Hello! Kto tego nie kuma, no to, no to chyba nie ma pojęcia gospodarki, nie?
To nie ogląda Bizłyka.
Tak swoją drogą, panowie, jak już jesteśmy w temacie Oriflame'u, chcecie coś z Oriflame'u?
<laughs> No teraz się...
Ja bym tą nieruchomość poprosił.
Jak z Avon już teraz padł, bo ja nie wiem, czy jest dalej w dystrybucji po tym, co ostatnio tam ogłosili.
Ja nie wiem, ja nie używam.
Znaczy ja już, panowie, jestem przerażony. To ja, ja tak obstawiam, że to może być kolejny czarny łabędź, bo to nie pierwsza firma, która od nas odchodzi. I to już mówią prawnicy, powiedzmy, tacy neutralni. Mówią wprost, że jedną z przyczyn jest to, że w Polsce jest niestabilne prawo, prawda? Bo, bo,
Przeregulowane
Mm.
I
bo
i niestabilne.
niestabilne to.
któryś tam rząd już nie chce zwalać na, na żadną partię, ale poszcze- poszczególne, poszczególne rządy zaczęły jakby, no, no ten sędzia jest okej, ten nie jest okej, no i teraz przychodzi inwestor, buduje fabrykę, no i, i powiedzmy coś jest nie tak na budowie, idzie do sądu, no i sąd powie, no i, no i, no i wtedy ktoś powie, że ten, ten sędzia nie jest sędzią, prawda?
Ale wiadomo, która.
I, i teraz jakby ta stabilność prawa do tej pory jako tako była w miarę w porządku, ale no ktoś tam zaczął w pewnym momencie tą kolejkę i no żadna partia nie była lepsza od tej i, i każdy dokładał do tego pieca.
Mm.
I, i tu obawiam się, że pierwszym czarnym łabędziem, który, który gdzieś tam w poprzednim odcinku żeśmy mówili o tej nadregulacji Brukseli, tak tym kolejnym czarnym łabędziem to jest ta niestabilność prawa u nas i zresztą ostatnio był, było nagranie, gdzie komendant policji tam no, ruszył ten temat również, gdzie został przeniesiony. Tak więc osobiście uważam, że, że ta niestabilność prawa powoduje, że część inwestorów ucieka. W latach dziewięćdziesiątych, gdzie to bezrobocie było ponad dwadzieścia procent, to wszyscy żeśmy się cieszyli, że Tesco przyszło do Krakowa, bo będą miejsca pracy, prawda?
Tak.
Także tutaj u-, uważam, że, że, że tu jest gdzieś ta mm, czerwona lampka i powinna jakaś wspólna komisja sejmowa y, wszystkich partii siąść, bo tam też było, że będzie losowanie tych sędziów, prawda? Że może zrobimy tak, że, że wylosujemy, no ale już ci prawdziwi sędziowie powiedzieli, że z neosędziami jak będziemy wylosowani, to nie będziemy orzekać. <laughs> Także to koło wydaje się trochę błędne i być może tak jak węzeł gordyjski trzeba go jakoś przeciąć. No, fajnie to zrobili Czesi, jak upadła komuna, po prostu odcięli wszystkich, koniec. Wy byliście za komuny, teraz robimy na nowo i tam, i tam to prawo jest jakby stabilne i gdzieś tutaj uważam, że, że, że powinniśmy jak, jakoś tutaj no, lobbować w tym kierunku, aby, aby po prostu te elity nasze władzy trochę się opamiętały, no bo to no, no, zmierza w złym kierunku.
No a nam się jątrzy to i wlecze.
No, no, no ja też jak objąłem władzę w mojej gminie, to nie szukałem, co tam było wstecz, tylko skupiłem się na pracy i bo jakbyśmy szukali wstecz, no, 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 to, no to później ktoś na mnie by zaczął szukać i to tak jest błędne koło, prawda? I zajmujemy się, że tak powiem, nawalanką, zamiast się wziąć do roboty.
Mhm.
Także ja osobiście jestem wściekły, bo widzę, że mimo wszystko ci nasi przedsiębiorcy dają radę, bo to P K B jest cały czas wysokie, prognozy dalej są wysokie i, i tak dożynani są cały czas przez te poszczególne lata z różnych stron. Tak jak to Winston Churchill mówił właśnie, że, że, że jedni podchodzą w ten sposób, żeby, żeby traktować przedsiębiorców jak dojną krowę, inni jak po prostu jak wilki, żeby tylko zjeść, a, a, a trzeci, no tak to jakoś leciało, że, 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 że wspierają, prawda?
Mhm.
No ja, ja u siebie staram się wspierać w postaci tego inkubatora, o którym wspomniałem, natomiast No, no u mnie przedsiębiorcy rzeczywiście tak na terenach wiejskich dawniej w każdym domu były, były gospodarstwa rolne, prawda? I, i, no i rolnicy żyli sobie z tego, co wyprodukowali, nie było za bardzo wymiany pieniądza, tylko sobie nawzajem pomagali. Sami również z Marcinem żeśmy to przeżyli, że nasi rodzice odeszli od tej gospodarki i dużo się przekształciło. Czy część poszło do pracy, część powstało zakładów, część nawet do niedawna jeszcze zajmowała się ogórkami czy pomidorami i oni dziś są deweloperami, prawda? Czyli dzięki tej zaradności, przedsiębiorczości nasza gmina jakby w przeciągu, jak zostałem wójtem, było, pierwszy budżet był trzydzieści milionów, dzisiaj to jest sześćdziesiąt po, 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 po sześciu latach, prawda? Czyli podwoiliśmy budżet dzięki właśnie temu, że, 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 że te statystyki są jakby bardzo dobre, mieszkańcy są aktywni i, i no, ja jestem w szoku, że my osiągamy takie wyniki gospodarcze, a z jednej strony jesteśmy jakby przeci-, no, przedsiębiorcy cały czas są różnymi metodami, jakby to słyszymy na różnych forach, prawda?
Mhm.
Nawet ten tydzień przedsiębiorczości w Trzcianie też było to słychać, że, że jest nam ciężko, bo też bardzo dużo tych młodych firm się zamyka, prawda? Ten, no, podwyż-, pod, pod, podniesienie stawki zusu do góry też nie pomogło, prawda? I, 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 no i COVID, i różne po kolei sta-, ta składka zdrowotna, która też, też tutaj jest plan, żeby to wycofać, ale się okazuje, że to jest tak drogie, że to będzie kilkadziesiąt miliardów, że na razie nas na to nie stać. Także, także no, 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 uważam, że jest to kolejny czarny łabędź, który, który być może yy, mam nadzieję, że dojdzie do jakiegoś konsensusu prawnego, żeby, że, że te firmy się nie będą wycofywać, prawda?
A ja uważam, że na przykład brakuje mi takiego mechanizmu przy wycofywaniu się firm z Polski. Może jest taki, tylko jest ukryty. W każdym razie takiego mechanizmu, jak masz, macie w e-commerce, że jak ktoś subskrybował jakieś rozwiązanie, jakiś software czy coś takiego, klika, no przerywam subskrypcję, już nie chcę, nie? To nagle się pojawia taka jakaś, to się nazywa strategia win-back offer albo churn prevention system, czy coś takiego. Polega to na tym, że jak ten klient odchodzi, to ty mu dajesz jeszcze super ofertę. Na przykład, ok, to na przykład przez jeden miesiąc za pół ceny, żeby go jeszcze utrzymać, żeby on nie odszedł, nie? Że, żeby wyłowić tych, którzy odchodzą z jakiegoś takiego, wiecie, nagłego skoku, jakiejś emocji, że nie chcą, a, a żeby jeszcze zostali. I na przykład ja też, jak był czas pandemii, to zrezygnowałem z usługi jednego mojego klienta, który dawał mi usługę i on powiedział, to panie Dawidzie, za trzy miesiące za darmo dostanie pan ode mnie. Trzy miesiące za darmo, jak się sytuacja wyklaruje, uspokoi, no to, to będziemy decydować, czy pan jakby dalej będzie chciał, czy nie. W każdym razie oferta wtedy po trzech miesiącach wróci do normalnej ceny standardowej. Jak pan zrezygnuje, rozumiem. Jak pan nie zrezygnuje, będę się cieszył. No i powiem wam, że minęły te trzy miesiące i jeszcze rok popracowałem z nimi później. Nie? No i potem znowu wypowiedziałem. Ale jakby idea jest taka, żeby było coś takiego, że firma mówi, ok, wychodzimy, nie wiem, jest prezes tej firmy, który w Polsce zarządza tymi strukturami i idzie do, nie wiem, jest taki Mamy w cholerę ministerstw w końcu, prawda? Więc idzie do takiego ministra, albo pisze list, albo jest tam jakiś wiceminister, jeden z siedemnastu zapewne w tym ministerstwie i wiesz, jest jakaś komórka, gdzie on się kontaktuje, słuchajcie, ta firma chce wyjść z Polski, tak? Są takie rozważania, rozważają konkurencyjny kraj i tak dalej, i tak dalej. I na przykład się pojawia, że okej, to dostaniecie od nas, nie wiem, dziesięć lat upustu na podatek dochodowy, czy cokolwiek w, w ten sposób, nie? Żeby utrzymać miejsca pracy, żeby utrzymać, jak wprowadzicie te technologiczne zmiany produkcyjne, czy jakiekolwiek inne, które chcielibyście w innym kraju zaadaptować, tylko zrobicie to u nas, no to wtedy jeszcze dostajecie jakąś zachętę, dodatek. Żeby był taki sposób, żeby zatrzymywać te firmy w Polsce, nie? To tak samo jak, wiecie, każdy z nas, kto sprzedaje, wie, że jak dajesz pierwszą ofertę, to to jest kotwica cenowa, tak? Czyli nie wiem, kotwicą cenową są wysokie wynagrodzenia w tym momencie w Polsce dla pracowników i tak dalej, i tak dalej. Ale jak ktoś mówi nie, to ja nie chcę jednak, no to wtedy dajesz niższą ofertę, tak? Ciekawszą, bardziej powiedzmy dla niego odpowiednią i znośną, tak? Ale już kotwica jest wysoko zakorzeniona, wybita. Więc idea jest według mnie taka, żeby była taka jednostka, która walczy o takie firmy, które wychodzą z Polski.
Cezary na prezydenta.
Nie, mi się podobało w Argentynie. Nie wiem, czy widzieliście, kandydat na prezydenta wziął piłę motorową do, do drzewa, prawda? Zrobił takie duże tabliczki, tabliczki z ministerstwami, z nazwami i po kolei odpalił piłę przy, przy publiczności, przy, przy mieszkańcach i na pół, na pół tego ministerstwa nie będzie, tego nie będzie. Został prezydentem i tak zrobił. To znaczy bez piły, ale po prostu zlikwidował. I, i bardzo dużo ministerstw i, i różnych instytucji i się okazało, że, że inflacja zaczęła spadać dość mocno i nawet jakaś tam jakaś nadwyżka po wielu latach, gdzie Argentyna już kilkakrotnie zbankrutowała. Także, także tutaj no, czasami no, ta nadregulacja nie, nie, nie jest za dobra.
Tak. No, on jest bardzo charakterystyczny jako prezydent. Zresztą chyba na tej posiedzeniu Rady Narodów Zjednoczonych gdzieś tam miał taką bardzo znaną, tak? Dobrze mówię? Czy w Davos to mówił? Wypowiadał się na temat ekonomii globalnej i tego, co się dzieje za światem, w tym momencie bardzo słusznie zresztą. Więc radzę sobie obejrzeć, bo to jest bardzo ciekawy materiał.
Widzisz, do, do, dobrze powiedziałeś, bardzo słusznie, wiesz, w Polsce brakuje odważnych polityków, chociaż widać już ich coraz częściej i coraz więcej takich odważnych polityków. Ja myślę, że to jest ostatnia kadencja poprzedniej.
No kto? Takiego jak Javier Milei, nie? To jakby kogo masz w Polsce? No Korwin jest taki, że porywa tłumy, że wie, wie,
No, Korwin to jest,
Korwin to
mówi, mówi
wiesz,
już śpi teraz.
kontrowersyjne rzeczy.
Kor- Korwin to już jest historia, nie?
Korwin to już śpi teraz, to już nie porywa, no.
Tak, Korwin to już jest historia, nie?
<laughs> Śpi na, śpi na streamach.
Ale wiesz, ale, ale wiesz, mamy Dominika Tarczyńskiego, mamy Patryka Jakiego, mamy Daniela Obajtka, mamy Sławomira Mentzena, ludzi, którzy,
<laughs> Ale samych prawicowych wymieniasz.
Tak, tak.
A Adrian Zandberg na
bo lewicowych jeszcze nie.
Przypadek?
przykład.
Adrian Zandberg generalnie myślę, że ma predyspozycję do tego, żeby być dobrym, dobrym politykiem, tylko musiałby zmienić stronę generalnie, ale sam człowiek jako, sam, no właśnie o to chodzi, że sam w sobie jako człowiek myślę, że ma duże predyspozycje do tego, żeby, żeby być dobrym politykiem.
To się bardzo często zdarza.
No tylko musiałby jakby gdzieś przestać gadać, że wiesz, nie może osiemdziesiąt procent papieru toaletowego należeć do dwudziestu procent ludzi, no bo to, tą, tą retorykę musiałby gdzieś tam rozszerzyć, nie?
Znaczy nie wiem, ja uważam, niech tak gada. <clears throat> Słuchajcie, mamy wolność słowa. To ja w ogóle ostatnio gdzieś tam z kimś się wykłócałem na, na Facebooku w ramach, w ramach rozrywki.
Pewnie z tymi, z, z botami, <laughs> bo temu służą.
Może z botami, tak. Bardzo możliwe, ale słuchajcie, faktycznie taka, taka konstrukcja, gdzie bierzemy Konfederację i Razem i oni tworzą rząd.
Znaczy ja bym powybierał, wiesz, z różnych partii powybierałbym najbardziej charyzmatycznych ludzi, którzy mają odwagę do tego, żeby działać dla Polski.
Przecież on, jedni i drudzy mają
Żeby zmienić Polskę.
Tak, dokładnie. I to i myślę, że myślę,
Żeby zmienić. Byleby
i mają jakąś
że gdyby tak,
w dobrą stronę.
ideologię, nie? A nie tylko kalkulację polityczną.
ma, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No.
Nie, nie tylko kalkulację polityczną, tylko dobre, do, dobre kierunki działania dla Polski. Teraz gdyby wybrać tych wszystkich ludzi i z nich zrobić fajną partię, to myślę, że to miałoby sens, nie? Żeby ten stary układ, który u nas rządzi od trzydziestu lat, już pożegnać i podziękować im za, za te czasy, no bo jakby gdzieś popatrzmy na zadowolenie ludzi w Polsce z polityki, nie? No kurczę, no ja szacuję, że większość ludzi, z którymi rozmawiam, nie jest zadowolona z polityki, nie? Jak nie narzekamy na PiS, to narzekamy na Platformę. No to teraz po owocach ich poznacie. Skoro społeczeństwo nie jest zadowolone z rządów, to znaczy, że te rządy nie służą nam w, w, jakiś w odpowiedni sposób.
No ale jakie by nie były rządy, wejdą inne rządy, będziemy też narzekać.
No i tak, słuchaj, i tak
No to jest natura ludzka. Kto, kto by co nie robił. Poza tym wiesz, jaka jest narracja polityczna.
w, w krótkim horyzoncie, słuchaj, w krótkim horyzoncie tak, ale teraz popatrzmy, co chcemy uzyskać za pięć dziesięć lat, nie? Czy dalej chcemy narzekać?
Ale marketing polityczny, narracja polityczna jest taka, że co byś nie robił, choćby to było najlepsze dla Polski, to wyjdzie ktoś inny i powie, że to nie jest najlepsze dla Polski, to jest najlepsze dla lobbystów i tak dalej, i tak dalej.
Właśnie, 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 właśnie. I od tego trzeba zacząć, żeby tą całą narrację polityczną zamknąć.
Zawsze będą tak robić. Nie zmienisz tego, bo to jest globalny trend. Trump dokładnie z tym samym
Jak nie możesz czegoś zmienić, to zmień
Patrz, jak ty mu skrzydła
walczy.
myślenie, ej,
podcinasz.
Ale to zaczynasz...
ej, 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 ej.
Podcinasz Marcinowi skrzydła.
Nie, no jak nie możesz zmienić czegoś, to zmień myślenie i dopiero wtedy się zaczniemy pewne rzeczy zmieniać.
Przepraszam, ale... Ale... No ale zmienisz myślenie u trzydziestu ośmiu milionów Polaków nagle, tak? W
Znaczy, ja, ja,
Pewne
taki sposób.
ja myślę, że...
rzeczy zachodzą transformacjami, więc jakby powiedzieć, jeżeli my nie otworzymy się na transformację, to tej transformacji nie będzie.
Ale to jest idea, wiesz?
Tak jest.
I to jest pięknie brzmi i jakby to są takie rzeczy, wiesz, że my wszyscy trzeba pracować ciężko, trzeba być fit, trzeba się odchudzać, trzeba być mądrym.
Sranie, gadanie w banie, wiesz.
Kto to w praktyce robi? To jest takie...
Ale ja, ja myślę, że tutaj Marcin zaczął trafnie na początku, rzeczywiście ta zmiana idzie, że to już będzie ostatnia kadencja.
Ja na przykład jestem mądry.
Dlaczego? Bo widać w tym młodym pokoleniu już całkiem inne myślenie, bo dawniej to, to nasze pokolenie było kształtowane w większości, tak jak często to mówię, rozmawiam z dyrektorami szkół, że połowa wiedzy była z domu, połowa ze szkoły. Dzisiaj siedemdziesiąt procent tej wiedzy to jest internet, prawda? Dzisiaj to, to młode pokolenie, które już wchodzi na rynek, no to jest telefon, TikTok i, prawda, wiedza, która jest nam przekazywana. I to już jest całkiem inne podejście do, do, do pewnych rzeczy i, że tak powiem, no, lipa nie przejdzie, prawda? A niektóre partie już się trochę kojarzą z lipą i, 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 i naturalną koleją rzeczy, jeżeli nie dojdzie do wymiany czołowych jakby prezesów partii, którzy już obydwoje są już powiedzmy w wieku emerytalnym, no to, to będą odchodzić w cień.
I to wymusi, że jednak będą albo dochodziły po prostu zmiany w zarządach, że będą wchodzić młode osoby, no bo, no bo na tą chwilę, tak jak mówię, młode pokolenie nie jest zainteresowane.
Mhm.
Jak popatrzymy na, na, na jakie partie głosuje młode pokolenie, no to już nie są te pierwsze dwie partie. Także, także ja myślę, że to, co powiedział Marcin, że to jest ostatnia kadencja i niestety już, czy stety, być może stety, no już, mhm.
Tak.
już będzie, będą wchodziły nowe trendy i być może nowe partie, albo te partie tylko po prostu zmienią troszkę front, zmienią władzę i, i wtedy będzie to takie bardziej pod, pod klienta, bo dziś wszyscy jesteśmy uczeni, że, że robimy pod klienta, pod mieszkańca, a nie, że idziemy w jakimś tam, że jedziemy na skłócaniu, prawda?
Mhm.
Bo mam, mam
Jasne.
Dokładnie.
wrażenie, że oby, obydwie partie,
Ale to jest język polityczny i zawsze nim będzie.
Większość, słuchajcie, większość polityków, większość Polaków, stawiam to jako tezę, tak, no okej.
Tezę, no.
Większość Polaków myślę, że jest bardziej zmęczona tą polaryzacją, która w, polskim, w Polsce występuje, niż samym PiS-em, czy Platformą, czy jakąkolwiek partią rządzącą. Ta polaryzacja po prostu, ona powoduje to, że my zamiast się skupić, tak jak Cezary powiedział, na robocie, zapomnieniu o tym, co było, po prostu skupmy się na tym, co mamy tu i teraz i zróbmy tak, żeby Polska stawała się poważną gospodarką w Europie, bo mamy ogromne predyspozycje do tego, nie? To rozgrzebujemy jakieś komisje, Obajtek taki, tam, tamten taki, tamten taki, tamten taki. Po prostu marnujemy czas i zasoby na to, które powinniśmy poświęcić na rozwój, marnujemy na rozpamiętywanie czegoś, co kompletnie już nie ma znaczenia, bo to było.
Amen.
no w, w, każdy, w każdym stadzie znajdzie się czarna owca, jaka by to nie była partia, nie?
Tyle.
I po prostu te czarne owce
Jasne.
Albo czarny łabędź.
się, albo czarny łabędź, po prostu się je odsuwa i tyle, prawda? I idziemy dalej, a nie, że skupiamy się, a tamten to był czarna owca, to wy już wszyscy, wy wszyscy biali jesteście teraz, no.
Dobra. I tego wszyscy sobie życzmy. Chociaż tak nie będzie. <laughs> Bo to, bo to jest czysta idea.
My, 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 słuchajcie, my, my, my nawet nie wiemy, czy te wszystkie, jakby to powiedzieć, polaryzujące komentarze pod różnego rodzaju politycznymi postami nie są robione przez boty dzisiaj, bo,
Tak, tak.
Znaczy ja czasami takie robię, to a nie jestem botem.
bo robisz to czasami takie?
Ja robię tak, czasami napiszę, wiesz, A, a, a potem napiszę nie A.
Wiem.
I mało kto się jornie, że to w ogóle...
A w sensie, w sensie dwa przeciwne, tak?
Ta!
Możesz takie, ty, ale możesz takie robić pod moimi
Ale jest akcja.
Większy zasięg jest.
postami, wiesz, żeby, żeby im podbijać zasięgi, jak chcesz.
Dobra.
Super. Dobra, słuchajcie.
I, i na Bizłyku też, wiesz.
Kończymy temat. Jedziemy dalej.
Ostatnio dałem komentarz, ale się nie zapisał, widzisz?
Ale ten Konrad mądrze gada, ale ten Konrad głupio gada.
Dokładnie.